Czy zawsze pragnienie czegoś może być wystarczającą siłą do walki ze śmiercią? Czym tak naprawdę kierował się Adam Anusiewicz, gdy decydował się wziąć udział w show The Voice Senior? Przychodził do programu, aby swoją sztuką wzruszyć wszystkich do łez, czy też w inny sposób móc ukazać swoją determinację i odwagę. Ta smutna opowieść o pasji, nadziei i walce z chorobą pozostanie na zawsze w naszych sercach. Przygotuj się na poruszającą historię Adama Anusiewicza i jego wizji życia w obliczu nieuchronnej śmierci. Skąd czerpał siły, aby ukazać swoją ogromną siłę woli, mimo przeciwności losu? Co go tak naprawdę skłoniło do podjęcia tej nierównej walki?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Adam Anusiewicz był uczestnikiem czwartej edycji The Voice Senior, która właśnie emitowana jest na antenie T V P dwa. Tuż przed ukazaniem się nagranego wcześniej pierwszego odcinka show do mediów trafiła smutna wiadomość, że mężczyzna nie żyje. Teraz głos w sprawie jego nagłej śmierci zabrała prowadząca Małgorzata Tomaszewska. Adam Anusiewicz, posłuchaj, wziął udział w trwającej właśnie czwartej edycji The Voice Senior, gdzie jurorami są Maryla Rodowicz, Alicja Węgorzewska, Piotr Cugowski oraz Tomasz Szczepanik. Gdy mężczyzna wyszedł na scenę, od razu zachwycił trenerów swoim wykonaniem. Już jednak podczas sierpniowych nagrań wspominał, że ma problemy ze zdrowiem, ale chyba nikt nie przypuszczał, że dojdzie do najgorszego. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zacząłem doświadczać dolegliwości, jakich wcześniej nie miałem. Byłem w kilku szpitalach i zdiagnozowano niezbyt przyjemną chorobę, nowotwór trzustki z przerzutami, wyznał Adam Anusiewicz w programie The Voice Senior. W wyemitowanym odcinku Anusiewicz opowiadał, że muzyka daje mu siłę do walki i chce śpiewać i występować, pomimo zdrowotnych przeciwności. Obecnie dosyć szybko się męczę i to się da zauważyć na scenie, gdzie już godzinny koncert na stojąco ciężko mi wytrzymać. No ale mam stołeczek, także w dalszym ciągu gram, śpiewam i koncertuję. Ja się z tym nie godzę. Staram się cały czas podchodzić do życia na zasadzie bierz życie za rogi, alleluja i do przodu, mówił w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas nagrań. Anusiewicz nie krył wzruszenia, że trafił do tego programu, co było spełnieniem jego marzeń. Chciałem podziękować losowi i tym wszystkim, którzy sprawili, że się tu znalazłem, że mogłem wystąpić przed wami, powiedział tuż po zakończeniu występu podczas przesłuchań w ciemno. Tuż przed emisją tego odcinka produkcja The Voice Senior przekazała jednak bardzo smutną wiadomość. Mężczyzna przegrał bowiem walkę z chorobą. Niestety, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Adam Anusiewicz odszedł. Mimo że nie ma go już z nami, widzowie będą mogli oglądać muzyczną drogę Adama Anusiewicza w talent show telewizyjnej Dwójki. Jak sam mówił, udział w programie był jedną z najwspanialszych przygód, jakich przyszło mu doświadczyć, mogliśmy przeczytać w oświadczeniu produkcji programu.
W pierwszym odcinku sześćdziesięciojednolatek wykonał piosenkę Living Next Door to Alice zespołu Smokie, czym zachwycił wszystkich trenerów, skłaniając ich do odwrócenia foteli jurorskich. Prowadząca program Małgorzata Tomaszewska nie może uwierzyć, że Adama nie ma już z nami. Na swoim Instagramie zamieściła poruszający wpis, który opatrzyła ich wspólnym zdjęciem. Anusiewicz wywarł na niej ogromne wrażenie i podczas sierpniowego spotkania bardzo ją wzruszył. Gdybym wiedział, że to Małgosia, to miałbym ze sobą różę, to były pierwsze słowa Adama, kiedy się poznaliśmy. Rozmawialiśmy długo i byłam pod ogromnym wrażeniem jego historii, ale też tego, jak potrafi o niej barwnie i pięknie opowiadać, zaczęła swój wpis Tomaszewska. Prowadząca wyjawiła, że była zaskoczona słowami pana Adama, który podczas ich wspólnego spaceru po Starówce robił swoiste podsumowanie swojego życia. Dziś już wiem dlaczego. Pamiętam, jak cudownie opowiadał i dziękował swojej żonie, wspominał długie rejsy, ciekawe występy, dawną rzeczywistość w Polsce. To była cenna rozmowa i nigdy jej nie zapomnę. Podobnie jak łez wzruszenia Adama i moich. Do ostatnich dni spełniał swoje marzenia, dodała Małgorzata. Potem gospodyni The Voice Senior zwróciła się do rodziny i bliskich sześćdziesiąt jeden latak, zapowiadając przy okazji niespodziankę, którą przygotowała produkcja programu. Jaką? Tego widzowie dowiedzą się w najbliższych odcinkach. Ciepło przytulam rodzinę Adama, jesteście wspaniali. Pewnie to wiecie, ale przekażę, co usłyszałam, Adam bardzo doceniał, że was miał. W kolejnych odcinkach The Voice Senior niespodzianka dla ciebie, Adamie. Zresztą już to przecież widziałeś z góry, podsumowała.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.